Tak.
Ej, to robię ci sześciopaka, spokojnie.
Słuchaj,
Ten wiatr tak powiewa tą koszulę. Slow motion.
Oczywiście no też nie wiemy, jak tak naprawdę, no nie żyliśmy w tamtych czasach, nie mogliśmy tego odczuć na własnej skórze na szczęście, tych realiów wojennych, więc no ciężko oddać tak naprawdę też w 100% te relacje pomiędzy żołnierzami.
Nie chcesz herbatki z rumem?
A jest?
No.
Naprawdę?
No.
Ja. A co, Dominika już testowali?
Chleba teraz. Ja już też piłem.
Serio?
Mhm.
Jak? Po kapitańsku to jest.
Normalnie.
Nie, to kawa jest po kapitańsku.
Możemy to tylko opierać na takich historycznych faktach i na naszych własnych wyobrażeniach.
Ale mnie wkurza ten Leszek, nie?
Dwie rangi wyżej sobie pozwala.
Przy lesie to z tamtej
Chcielibyśmy się dowiedzieć, co mamy się nauczyć.
No, aha, bo do tego nie ustaliliśmy jeszcze.
No właśnie.
Więc tak, idziemy, idzie oddział, nie? Wyjdziecie gdzieś tam z tyłu tego oddziału, tak naprawdę z przodu, bo nie widać tego, co jest.
Karty.
Najbardziej podobała mi się scena z nalotem. Tam był bardzo ciekawy krajobraz i poszło dużo efektów, które mi się podobały.
To ja jeszcze potrzebuję jakiś zdjątko w dymie.
Nie tutaj!
A dym niech przyjdzie.
Chodź, Dymek.
Dymek, Dymek masz
Nie. No wkurza ten kapral, strzelec sobierajski cholerny.
Ale nie strzelec. Dobra, stop, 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 już! Dobra, tak?
No. Scena była ogólnie bardzo fajnie zagrana, mieliśmy kilka dubli i przyjemna praca.
Jakie znacie synonimy?
Dobra, uwaga, akcja!
Ale mnie wkurza ten Leszek, co nie słyszałem. Mam nadzieję, że wszystko okej.
No, też mam nadzieję, że u Krysi wszystko dobrze.
No oby.
Stop!
No nie. A taką sceną, która najbardziej wydaje mi się, że jest emocjonalna w filmie, no jest to scena nalotu. Mimo że są tam te sceny batalistyczne, w których też ludzie umierają, wydaje mi się, że ta scena nalotu, kiedy się ją ogląda i mimo że technicznie jakby mogliśmy ją zrealizować jeszcze troszeczkę lepiej, to ona jakby jest dosyć emocjonalna.
Zacznijmy od tego, że będę stać, zmienię hełm i będę biegł dalej.
No. Dobra, no.
No nie, to chyba w biegu musiałbyś zmieniać. Dobra, no.
No. Nie no, weź.
Zabierz mu to stąd.
Żartuję.
Zgotuję mu się.
To weź jeszcze trochę i jeszcze go tak całą tym szpadlem już go obsyp.
Fu.
Ale jeszcze nie, jeszcze nie. Dobra, zadym go.
Oczep się trochę.
Dobra.
W gacie trochę. O,
Akcja. Na głowę miało być. Jeszcze raz.
Już?
Dobra, stop.
Zasypujemy gościa.
<laughs> Dobra.
Ja pierdolę.
Dobra, idziemy na ten.
Myślę, że z tych wszystkich scen militarnych, które kręciliśmy i w których brało naprawdę dużo osób, najbardziej utkwiła mi ta scena bombardowania i poszukiwania tutaj Tadeusza. To była taka przejmująca scena i bardzo mi się podoba w tym filmie.
Tadeusz! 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 Tadeusz!
A weź, a mogę też kiedyś tak, możesz mi takie zrobić? Ja sobie to na kurz foto wrzucę i trochę pozbieram trochę takich fajnych tych. Co ci jest? No ja aż po prostu przymierzę, aż po prostu.
zobacz Bo ty masz małą nogę.
Nie wierzę, masz, trzymaj.
Ja mam 40 rozmiar.
40 masz?
No.
No to ja też taką mam. To jest malutka nóżka. Syrka tak zwana.
40 rozmiar?
Niemożliwe.
41 jakoś.
To jest syrka. Ja też taką mam.
No ty masz 39. No zobacz, nie?
No i co? No i zajebiście
No tobie weszło, a mi nie wchodzi.
Musi wejść.
No właśnie nie, no.
Nie kładź mojego drogiego sprzętu tak. Zajebiście weszło. Nagramy dzisiaj spot do Kurz Foto.
Spot.
Nagrasz mi? Musimy zrobić.
Polecam. Stanisław Dąbrowski.
Słucham?
<laughs> Ty i znany, ty.
Ty i znany.
80 lajków pod profilowym na Facebooku.
Bo ja mam...
Co masz?
Ja tylko prawdziwych znajomych przyjmuję do znajomych.
Tak? Ja jestem przyjęty czy nie?
I tak, no ta historia właśnie się na tym opierała. Staraliśmy się, żeby sam film był bardzo, oddawał rzeczywistość, realia wojenne,
Kryj się!
No na planie nie mieliśmy generalnie, przynajmniej ja nie wiem jak Karol, nie mieliśmy problemów z używaniem, z wyzbyciem się takich młodzieżowych słówek. Jakby było to dla mnie bardzo naturalne.
Bo to dym ma być dopiero jak wybuchnie. No nie może być wcześniej, tak? No, więc... Tak?
Ale to się odsłonisz i...
Kilka osób nam właśnie w tym pomagało, żeby te realia były zachowane.
Ale ja będę żołnierzem przygniecionym przez drzewo, nie? Tylko najpierw nagramy to, a potem dopiero już...
Czemu ty się jeszcze nie przebrałeś?
No bo ja chcę kręcić. Teraz Dominik go musi tam podnieść, tak?
Co?
Jezu, jak głośno.
No spoko.
Oczywiście no nie da się tak naprawdę o wszystko zadbać. Zawsze pojawią się jakieś pomyłki.
Gdzie? Tu? Kurwa, obcieram je kołnierz.
Na dole.
Co?
I jakby to rozumiemy, ale myślę, że najbardziej się liczy to, że jednak staraliśmy się i mam nadzieję, że jednak zbyt dużo nam tutaj historycy błędów nie wytkną.
Dowiedziałem się, że ta czapka, którą miałem w filmie, to jest chyba czapka kawalerzysty i to było niezgodne historycznie i pragnę poinformować o tym Towarzystwo Historyczne w Kcyni. No ktoś mi powiedział, że to jest czapka kawalerzysty, nie wiem, ile by tym było prawdy.
Nie, prędzej lotnictwa.
Albo
teraz tylko lotnictwo chyba, bo
Ale wtedy furażerki normalnie się nosiły.
Tak?
No.
No to kłamali mi na tym planie zdjęciowym, nie polecam. <laughs> Pozdrawiam.
Cicho, cicho. I wtedy rach, ciach, sekatorem.
Musisz wejść w słońce.
Iść ciągle, iść w stronę słońca.
Żarty poniżej zera po prostu.
Naprawdę.
To trochę tylko tego dymu.
Dobra.
Dawać.
To widzisz, w którą stronę idzie, to musisz tam iść, Stachu. No co ty?
To niech leci, no tylko trochę dymu ma być, no.
No to tam to w ogóle w kamerze nie będzie widać.
No, Idź tam.
Dobra, dawaj to zapalniczkę.
Idź tam.
Weź ten dym zabierz gdzieś.
Ten dym, kurde, za chwilę. Dobra.
Akcja! Stop, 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 jeszcze raz, bo nie zapalniczka nie da. No bo on mi będzie robić zdjęcia, tak? On.
Stop!
Dymu nie widać w ogóle.
No bo wiadomo, bo teraz dopiero się pojawia.
No już jest, mamy to. Ucha krew.
Tak?
Nie, no ty leżysz tak jak leżałeś.
Czekaj, czyli tak. W którą stronę?
Na brzuchu się rzuciłem.
No wiem, ale w którą stronę? W tą czy w tą?
Nie, w tą. Tak jak jesteś, tylko że na brzuchu. Czyli się budzisz, piszczy ci w ogóle, nic nie słyszysz kompletnie. On cię tam budzi, ty na początku w ogóle nie orientujesz. Wstajesz po jakimś czasie i tak się rozglądasz, on cię ciągnie, a ty krzyczysz, jak ma ten drugi?
Tadeusz?
Tadeusz! Tadek! Coś tam, nie? I jesteś taki, kurde, zmaltretowany.
Witold, wstawaj! Wstawaj! Nalot! Wstawaj! Wstawaj! Uciekamy! Wstawaj, Tadeusz!
<laughs> Jakby był pijany. Dobra, dobra. Czekaj, czekaj, się. Żeby tak z tego dymu czarnego. Weź to bliżej tam. Akcja!
Wstawaj! Uciekamy! Wycofujemy się!
Akcja!
Tadeusz! Tadeusz!
Dajcie dymu więcej, dymu więcej.
No mamy dym.
Tak, tak stoisz, nie? Zadymcie tu samego.
Kurwa, nie?
No to trzeba... Kurde, nie można, dawaj
Dobra, mam.
Jest?
Dobra.
Heniu, ale ty nienaturalnie leżysz. Normalnie na glebie musisz leżeć cały, nie na tej tej. Nie, ty idziesz ze mną.
A ja też idę z wami?
Tak.
A ja?
Ty też, wszyscy sprawdzamy zabitych, tak?
To jedę tam do tego.
No.
Teraz prezesem
Dobra.
I tak,
Eliasz, wyjdź.
Dobra, to musisz iść w tamtą stronę, nie?
Witold musi krzyczeć, tak? Tadeusz, Tadeusz cały czas. I wyciągacie mnie, mam nadzieję, że to jestem ja, nie?
No to ty musisz podejść do Stacha. Dalej.
Tak?
Stoję w klarze tak zwanej, czy nie?
Akcja!
Tadeusz! Tadek!
Ty, no jak on wygląda, ty?
Dobrze.
Ty, no nie wierzę, no.
Tata.
Nie wierzę.
Dominik chyba zostanie tym.
Nie wierzę.
Dominik, jak to jest być po drugiej stronie kamery, mi powiedz teraz.
Tak samo jak po pierwsze, tylko nie widzę, co się nagrywa.
To było głębokie teraz.
Co, skąd on idzie?
Tos.
On idzie?
No.
No gdzieś.
To jak operator nagrywał Macieja, kiedy szedł z pola, a w tym czasie ja z... Jak miałem imię, zapomniałem. <laughs> Za serio zapomniałem. I wtedy ja stałem z Marcinem na schronie i <laughs> operator tak zaczął obracać tą kamerą i się tak zaczął śmiać, bo nas było widać na tym schronie, jak staliśmy.
Stop!
Co on tam siedzi? Jak ci tam stoją?
Dobra,
Ciasno. Z taką kamerą ty...
Ostro hamować, ostro hamować.
I moja... Mnie już nawet nie wiem, czy tam widać.
Trochę było widać z ciebie.
Ale masz, że mnie widać.
Tego to jeszcze wyprzedzimy.
Dobra, wywiad z reżyserem przez lusterko.
Tak. Dzień dobry, panie redaktorze.
Jak się panu podoba plan dzisiejszy?
Był bardzo intensywny, a zarazem satysfakcjonujący. Nie nagraliśmy przez 3 dni zdjęciowe ani jednej sceny według scenariusza.
Nie, jedna była.
Która?
To już nie pamiętam.
W barze?
Pochód. W barze była.
W barze była dobra.
W barze była według scenariusza.
A odnośnie przemarszu, to też nie było według scenariusza.
Chociaż nie, bo według scenariusza w barze kamera miała się przesuwać po blacie wzdłuż jednym mastershotem.
Tu nagraj panią, jak przechodzi.
O.
Dziki koty.
Cię podrapał.
Miałbyś astmę wtedy.
Ja mam kota.
A ja mam uczulenie na koty.
Masz uczulenie?
To daj, łap się za niego.
Wejdzie ci do samochodu.
Ale panowie, co tu się dzieje?
Dostaliśmy nowe rozkazy. Wycofujemy się.
Ale przecież dopiero co postawiliśmy ten schron.
Cholera! Tata! No miałeś powiedzieć, tak?
A, to ja.
Dobra, wycofaj się. Jeszcze, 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 jeszcze. Dobra.
Cisza na planie!
I teraz tak, zaczynamy od tego, co mówi Piotr, tak? Czy wycofujemy się?
Weź mu poprawcie trochę ten pas,
nowe
Tak.
Mu wisi z tyłu jak...
Dobra, tak? Uwaga! Uwaga! No. Ciebie nie widać, możesz po prostu mówić, tak?
Dobra.
Uwaga! Akcja!
Ale panowie, co tu jest grane?
Dostaliśmy nowe rozkazy.
To miało być Od tego momentu, co on
Wycofujemy się.
No, Tak, moment, moment,
Nie no dobra, jeszcze raz, bo już teraz
Ty mówisz Po prostu...
moment.
Tak chujowo nie wyglądało.
Która godzina?
Jakiś drugoplanowy debil z aparatem.
Witam.
Dziękuję.
Czekaj.
Najbardziej podobała mi się scena w momencie, po co my to budujemy. Na samym początku.
A po co my tak właściwie te schrony robimy?
Jak to po co? Przecież będą nam potrzebne.
Jak to ty nie słyszałeś?
Chwała, chwała zwykłemu żołnierzowi. Temu prostemu człowiekowi, który no, jak te chłopaki tam przed tym bunkrem siedzieli i mówią, nie?
Też troszeczkę naiwnie wierzyli w to, co tam
no tak, no w ten sposób jakoś to przeżywali, no. Było to również dla nich jakieś zaskoczenie, prawda?
Nie, słuchaj, no a jakbyśmy go zabrali do
Znajdujemy się właśnie w Dobieszewku, w którym za chwilę zostanie nakręcona ostatnia scena wyczekiwanego filmu Mój Ostatni List. Jest z nami główny aktor filmu, zapraszamy. Witold jako, to znaczy Maciej Starzomski jako Witold.
Tak, witam, witam, witam serdecznie.
<clears throat> Dziękuję.